Dzień dobry, znajdujemy się w Akademii Medycyny Regeneracyjnej, nazywam się Aleksander Haretski. Chciałbym Państwu przedstawić tutaj naszą kuracjuszkę, która skończyła trzydziestodniową terapię i chciałaby się podzielić swoją opinią, swoją informacją, co tutaj zostało osiągnięte. Może Państwo szukają podobnej, podobnej miejsca, gdzie można byłoby poprawić swój stan zdrowia, zahartować się i inne rzeczy, dolegliwości poprawić.
Dzień dobry, nazywam się Zoja, przyjechałam z Białegostoku. Przybyłam tutaj kurację miesięczną. Myślę, że to mi bardzo dało dużo, po prostu stan zdrowia się poprawia, widać to. Mam powiększone węzły chłonne, które były twarde i no, po prostu dawały się od czasu do czasu odczuć. Teraz widzę, że to się zmniejsza, jest poprawa, śpię dobrze, nie ma jakichś potów nocnych takich, które czasami mi się zdarzały. No i widzę tutaj bardzo dużą poprawę.
A przy tym problemie, co, co lekarze na przykład mówili? Do wycięcia, czy jakieś chemię stosowanie, coś?
I jeżeli chodzi o lekarzy, to byłam na onkologii. Lekarz powiedział, że trzeba wyciąć największy węzeł chłonny i będą go badać.
Mhm.
Ja się na to nie zdecydowałam, bo zajmuję się ziołami i w ogóle cała moja rodzina, znajomi, koledzy, koleżanki, wszyscy stosują, starają się po prostu stosować zioła, żeby nie stosować antybiotyki, a coś w zamian zielarskiego, co, co pomaga, tylko po prostu można tylko dłużej to trzeba by było tak y, stosować.
Operacja powinna być zawsze ostatecznością przede wszystkim, tak?
I teraz tak, tak.
I lekarze czasami nie informują, jakie mogą być powikłania później po tym wycięciu.
Nie, absolutnie, absolutnie o żadnych powikłaniach nikt mnie nie informował.
Mhm.
Na onkologii mi powiedziano, że jeżeli nie poddam się operacji, bo powiedziałam, że absolutnie nie. Mia- miałam skierowanie, miałam od razu się położyć na onkologię, powiedziałam, że się nie położę. Powiedziano mi, że niech pani sobie pomyśli i zda sobie z tego sprawę, że może to być chłoniak i do trzech miesięcy już pani nie będzie żyła. Pomyślałam, że może mam to od czegoś innego, te powiększone węzły chłonne, bo, bo poza tym mam cały organizm zdrowy i, i nie było to żadnego przerzutu, co mi każdy lekarz sugerował, że to są jakieś przerzuty z zewnątrz.
Ale oni sugerowali na podstawie badania jakiegoś, czy tylko po prostu z doświadczenia, powiedzmy tak chcieli powiedzieć, tak?
Absolutnie. Jeszcze badań, ja myślę, że z doświadczenia, ponieważ jeszcze ja wcześniej nie miałam żadnych badań. Później wszystkie badania porobiłam, jakie były tylko możliwe. Wszystkie porobiłam.
No właśnie, lekarze też drugi błąd, który popełniają, jeżeli oni osobę taką jak panią na przykład przestraszą, czyli mówiąc, pani ma określony czas życia I tego pani nie zrobią, oni od razu automatycznie kodują tą osobę, a ona się bardzo boi, stresuje się i w ten sposób faktycznie tyle może przeżyć, a nie, niejednoznacznie myśli się nasze materializują, więc trzeba wierzyć w to, że nasz organizm jest w stanie to zwalczyć, tylko trzeba znaleźć odpowiednie środki, miejsce, gdzie można to zrobić.
Nikt. Tak. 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 Oczywiście. Tak. Tak, gdzie się można zregenerować. Nie poddałam się tej operacji, nie poszłam do szpitala, zaczęłam szukać dalej. Pomyślałam, że może mnie kiedyś jakieś zwierzę drapnęło, bo jest też taka tak zwana choroba kociego pazura, która też może właśnie mieć takie skutki, że będzie zapalenie węzłów chłonnych.
Mhm. Mhm.
Poszłam właśnie do zakaźnego i też się spotkałam z panem profesorem, który mi powiedział, że kładniemy się do szpitala. W piątek u niego byłam, powiedział od poniedziałku kładniemy się do szpitala. Ja mówię, ale co robimy? Wycinamy największy węzeł chłonny i będziemy badać.
Mhm.
Ja mówię, a, a jeżeli nie zbadacie? A jeżeli nie zbadamy, to i tak pani pójdzie na onkologię.
No, profilaktycznie zrobią chemioterapię, radioterapię i, i pani będzie czekali, czy, czy pani przeżyje.
Tak. To oczywiście. Tylko że właśnie podczas tej wizyty spytałam, czy to jest możliwe, że to od tego kociego pazura, bo rzeczywiście mnie kiedyś kot przy kąpaniu drapnął właśnie.
Mhm.
A lekarz powiedział, że choroba kociego pazura rozwija się w ciągu dwóch lat. A kiedy to pani miała? W ciągu pół roku. No i tak pomyślałam, to jaki to sens badania? Ja, ja miałam pół roku, a choroba rozwija się w ciągu dwóch lat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Powiedziałam to dla profesora.
No, problem jest taki, że mogą, e, dopóki nie ma ostrych objawów, jedny problem, ale problem z zdiagnozowaniem konkretnego e, i postawieniem poprawnej diagnozy, więc no, to, że pani nie zbadali pod kątem, że nie wycięli ten guz, oni by, i tak by stwierdzili, że to jest guz i trzeba coś z tym robić, tak?
Tak. Tak, tak. Tak. Tak.
I na pewno by pani byłaby skierowana na tą chemioterapię lub radioterapię, to jest jedyna droga, gdzie kierują.
Oczywiście.
Problem jest też, czasami ludzi, oczywiście ci, którzy się decydują, wychodzą z tego, powiedzmy, pierwszy rok ok, drugi rok ok, ale problem polega na tym, że lekarze nie kierują tych osób na jakiekolwiek uzdrowisko, żeby wzmocnić ten system immunologiczny, ten organizm, żeby on dalej walczył z tym, bo organizm trzeba wielokrotnie później oczyścić z problemu, bo organizm już przede wszystkim miał już problem przed chemioterapią, radioterapią, i jeszcze dowalili jeszcze takie dawki trujące i organizm naprawdę jest padnięty, tak?
Tak, tak. Absolutnie. Tak. Tak. Tak, tak. Właśnie.
Dlatego no my tutaj nie bez powodu tworzyliśmy ten dwutygodniowy też program oczyszczania organizmu dla osób, którzy nawet skorzystali już z takich problemów z chemioterapią, radioterapią, żeby im nauczyć tego oczyszczania, bo nawet dwóch tygodni czy dwóch razy oczyszczanie wątroby to będzie zdecydowanie za mało, żeby zrobić to.
Tak, tak. Oczywiście. Oczyszczania wątroby to jest taka podstawa, tak? Tak. Oczywiście. Zdecydowanie.
Sama Pani widzi, że my tutaj robimy cztery razy Pani zrobiliśmy, ale już Pani wie na tyle, co może Pani w domu robić jak najbardziej.
Zdecydowanie za mało, tak? Tak, tak. Oczywiście, oczywiście. Także w domu będę też kontynuowała jak najbardziej. I to jest właśnie to. To jest to.
Także myślę, że trzeba się regenerować naturalnymi sposobami, odporność podwyższać, tak jak tutaj w Akademii hartujemy się chłodną wodą, lodowatą, sauna, prysznic zimny, lodowata woda i to jest właśnie samo życie. To jest przyjemne.
Tak, przede wszystkim
Może ktoś myśli, że ta lodowata woda, że to zimno, że to chłodno.
to jest szok.
To jest sama przyjemność.
To jest na początek szok dla tych, którzy nie korzystają, ale osoby, które zaczynają systematycznie coraz częściej robić, nawet w naszym ośrodku, oni zaczynają to lubić i później w domu stosują.
Tak, tak. Tak. Oczywiście.
Tak jak pani tutaj wyjeżdżać będzie u nas teraz, już ostatni jeszcze jutro dzień u nas jest na terapii, to pani już wie, co w domu systematycznie może robić i oczywiście w razie czego można się kontaktować, tak?
To jest bardzo przyjemne. Tak, tak. Oczywiście. Oczywiście. Oczywiście.
Co pani jest, może jeszcze z jakichś zabiegów się spodobało tutaj w naszym ośrodku? Oczyszczanie wątroby to wiadomo, to jest ciężki temat, ale warto to też robić.
Wiadomo. Dla mnie ogólnie wszystko tu się spodobało.
Mhm.
Każdy zabieg przeszłam od początku do samego końca.
A coś, jakieś zaskoczenie było na przykład czegoś, na przykład, nie wiem, tam, no hartowanie to wiadomo, że to jest coś nowego, jak ktoś nie robił, a inne rzeczy coś pani miało, zaskoczyło?
Nie z... Może, może mnie zaskoczyło tylko to, że tutaj masaże są takie, nie tak jak pójdziemy na zwykły masaż, że tam takie tylko głaskanie. Tu są masaże mocniejsze, ale one są po, po to potrzebne, żeby one były skuteczniejsze. Bo takie głaskanie, jak tam pogłaszczą, to wiadomo, to tylko dla przyjemności, dla rozrywki można pójść i się pogłaskać.
Mhm, tak. Dla przyjemności.
Tu są masaże silniejsze, ale jest z tego efekt.
Mhm.
I o to właśnie tutaj chodzi.
Dobrze. Widzy, którzy nas oglądają teraz, co możemy, co możemy przekazać, tak? Pani tak samo jak pani oglądała nas kiedyś pewnie przez YouTube czy przez telewizję, co możemy przekazać, żeby się przede wszystkim nie bali, decydowali, bo nie ma co czekać na to, tak?
Tak, oglądałam. Absolutnie, absolutnie. Nie poddawać się operacji, to znaczy operacje są potrzebne, są potrzebne i, nie, no i, i tam, gdzie trzeba, to trzeba operować.
Każdego wybór.
Ale jeżeli są takie sytuacje, że można zaradzić, to naprawdę bym polecała z całego serca taką rehabilitację jak tu i to podnoszenie właśnie odporności tu w Akademii pana Hareckiego. To jest właśnie to. Coraz więcej ludzi właśnie teraz zajmuje się leczeniem takim ziołowym, coraz więcej kosmetyków jest teraz właśnie naturalnych. I tak teraz wszystko idzie ku właśnie lepszemu, myślę, bo to nie jest szkodliwe dla organizmu. Tu nie ma żadnych leków, tak, tak, absolutnie.
Tak, metody, które dobrane są, praktycznie nie ma żadnej metody, która by zaszkodziła, bo kompleks dobrany cały tyle, że e, pani jest tutaj praktycznie, bym powiedział, nawet profilaktycznie, osoby, którzy przyjeżdżają w gorszym stanie, tak samo sobie radzą z tymi, pomimo że metody, które stosujemy, nie wszystkie są e, dozwolone przez lekarzy, ale mamy odwrotne wtedy wyniki, to co stosujemy odwrotnie, co oni na przykład radzą.
Radzą, wszyscy radzą. Tak, tak, tak.
Dlatego Nie ma czego bać się, trzeba po prostu się odważyć.
Oczywiście. Absolutnie.
Operacje też czasami w razie konieczności są potrzebne, ale myślę, że warto na początku zastanowić się nad alternatywą, bo operacja powinna być koniecznością, a nawet jakbyście skorzystali kiedykolwiek z takich gorszych rzeczy jak chemioterapia, radioterapia lub innych rzeczy, proszę się zastanowić nad podniesieniem waszego systemu immunologicznego i oczyszczanie organizmu.
Absolutnie. Potrzebne. Warto. Tak.
Oczyszczanie organizmu to niestety ani jeden, ani dwa, ani pięć razy będzie za mało, dlatego trzeba systematycznie to prowadzić swoje życie, żeby uzdrowić się.
Oczywiście, każdy, kto tutaj się nauczy, jestem pewna, że będzie stosował to w domu, będzie kontynuował i jego zdrowie na pewno się polepszy. Na pewno.
No cóż, dziękujemy, super, polecamy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Proszę się szukać nas na, na stronie medycyna ludowa kropka com w Akademii Medycyny Regeneracyjnej. Nazywam się jeszcze raz Aleksander Haretski. Jeżeli będą pytania, proszę się oczywiście pisać, kontaktować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za pobyt.